Hej, cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Starsa. Dzisiaj będzie powtórka z grania. Niestety jak grałem, to mi się coś nie wczytało i po prostu... No, sobie dokupimy. I po prostu, no, się nie wczytało i będziemy normalnie grać, bo przeszedłem tam kilka tam rundek, grałem, kampiłem, no i tyle. Tam 4 rundki. Musimy to wygrać, bo no naprawdę ciężko, ciężko. Czy wejdę w sklep? Tak, ja miałem to, o, kupiłem to. No kiedyś tam kupiłem, no i fajnie. Cieszę. Dobra. Zmienię to i to, żeby szybko mnie zabili. No i ogólnie będziemy kampić, no jakby co innego robić. Przecież nagrywam to w nocy. Lekko tak, no, lekko tak w nocy, bo no żeby byli jakby niewyspani gracze. Ja tutaj akurat mam ferie, jeżeli wy też macie ferie, to możecie napisać. Ja tu mówię wakacje, bo to jak wakacje, no wiecie. Niektórzy mają problem, że tak mówię. Dobra, i taką... Kamerka. O nie, zginęłem chyba. Proszę, nie. Aż, proszę. Aż, dobrze, aż. Ten. Nie. O nie, jakby się jeszcze skampił, jakby udało mi się skampić nad tym. No trudno, to bierzemy jedną. Jakoś bardziej do uciekania. Jaka, o, Mortis. O, Mortis może być naprawdę dobry. No dobra, niech będzie Mortis. I będziemy tak grali, że albo Mortis, albo ten Carl. A to już te próby będą ciężkie, bo to no. Już gemów nie mam, więc no, to będzie ostatnia chyba próba jak zginę. Żeby mi się tak szybko odcinek skończył. Ale coś chcę poradzić. Tam go zabiję, dobra. Nie, uciekaj, proszę cię. Dobra, ucieknie chyba. Ale dobra. On też się już poci, on już wie, że będzie miał problem. Bo chyba razem mamy problem.
My excellence is undeniable.
Nie, chciałem zmyłkę już zrobić. Skoro i tak bym zginął pewnie. Nie. No nie.
9. Mam jakoś blisko do tego? Nie, nie, już nie ma gemów. No nie. Ojej. Dobra, loguję się na inne konto i powtarzamy. Powtarzamy jakby powtórka. Dobra, zalogowałem się tutaj. Tutaj troszeczkę nie jest pucharków na tym, bo no nie grałem za bardzo. Mam jakieś tam postacie, też nie się grało. Dosyć długo, dawno tutaj nie zaglądałem, więc no. Jakieś tam emotki też mam chyba fajne. O, serduszko. Aha. Czyli tak, gdzie tam to serduszko było za 5 złotych? Fajnie. Sobie wezmę. O. Tej spraye też mam jakieś fajne. Dobra, spraye to tam spraye. Wezmę tu. O, i serduszko. Jeszcze mam to. Uuu, no bardzo fajne te emotki mam. Ale i tak będę grał chyba Mortisem.
I bring you
Nie, mogę Karlem grać w sumie. Karlem mi lepiej idzie. Dobra.
Seismic activity.
O, o. A to jest Karl rzuca kilofem z prędkością. Dobra. Biorę to, odbieram jeszcze. I zobaczymy, może coś słabsi gracze będą przez to, że mniej pucharków mam. Jakby tutaj mam 5000, a tam mam 20. 25. 25 chyba. No, mój typo nie jest zbytnio dobry. Więc mam nadzieję, że oni też nie będą zbytnio dobrzy. No, nie są dobrzy.
Cannot be.
Będzie chyba szybkie.
Where will I put my
Op. Dobra, to już jedna wygrana będzie. No nie. Dobra.
No to myślę, że uda się wygrać. Jeżeli wszystko będziemy wygrywać, no to ogólnie no to będzie jeden odcinek. A jeżeli nie, no to jeszcze raz będę musiał to przypołowić i na drugim odcinku to będzie, więc no. A tak nie lubię tego Chestera. No nie wiem, to jest wkurzająca. To nie wiem, oni nie są nawet w jednej drużynie, a atakują na mnie. No, atakują mnie po prostu, tak. Jakby jestem takim ich pokarmem jestem. No, cieszę się.
So much ignorance, so little time. No, no, no!
Fajnie. To jest serduszko wysłał, nie wiem, czy to mój, czy jego, czy kto, ale no, nice. Bardzo ładne serduszko, podoba mi się.
I'm detecting seismic activity.
Search for the win!
This cannot be.
O nie.
Your best is my worst. This cannot be. No, no, no!
Dobra, już tam trudno. No. Dobra, dobra. Całą łapkę w dół pokazują. Kurczę.
The rocks.
Wkurzyć się można, ale trudno. Dobra, dobrze, dobrze. Ej, nie wiem, czy to ten sam chyba. Ej, to ten sam chyba. Tego samego mi chyba wziął. No to tak nie wiem w sumie. Niby fajnie, niby nie. Tam też był tart, więc chyba on nie postawił tego serduszka. No, jeżeli on ma tą emotkę łapki, to jest na 100% ten. Chyba na 100%.
I'm detecting seismic activity.
Tak mi się wydaje.
I'm eroding!
Nie, no trudno. No, troszeczkę smutne, ale
The rocks speak to me.
da się tutaj przejść. Kim można pograć? W sumie. Jakby tak odblokować B i nią zagrać? Nie, bo nie mam w sumie tego. Dobra, no to tam. A tu jest za ile? Za 6400. To jest 260 zł. Dużo.
Feel the power of music.
Dużo. O, Gusa mogę wziąć w sumie.
Fetch!
Albo Bonnie. Bonnie mi się bardziej podoba w sumie. Nie wiem, te, które co daje, ale niech będzie. Te wszystkie to po prostu byle co wziąłem tam. I to tam obojętne, bo i tak nie wiem, które co robi.
See you later.
Level oj, to szybko, tak szybko mi się to ładuje. No mi się podoba. To mi się podoba. O nie, ła. O nie. No nie, no. Rico zrobił. Ajajaj. Ajajaj. Tutaj nie będę wydawać gemów, bo to już się nie opłaca i tak odcinek pewnie długo będzie trwał. Więc no, ale...
Dobra, nie wiem, co ty próbował zrobić, jakby nic nie zrobił. No i tyle.
For real?
Fajny ult. Dobra, GG. <laughs> Te same emotki mamy. I nice, kruka się można dodać. Kruka ja dodam. Dziennik bitew. O, kruk. Wysłałem mu. Jeżeli odbierze, to odbierze. Razem sobie pogramy. Jeżeli nie, to nie. Mam taką nadzieję, bo i tak zbytnio nie mam tutaj znajomych, bo ledwo sobie usuwałem. Lekko sobie usuwałem. O, tu jestem ja akurat. Fajnie. Mam 58 postaci. No, dosyć dużo. A to jest mój kolega. To jest jakiś Kasper Games. <laughs> Co jest? Michał. <laughs> Dobra, grajmy dalej. Tutaj <laughs> lekka kraksa. Dobra, dobra. Hop. Ale to już w ogóle lepiej nam idzie. O, tam to już w ogóle po zero próbach już wszystkie się zużyły. Wszystkie próby się zużyły po zero wygranych. Po zero wygranych, więc no. Zero wygranych miałem, a wszystkie próby zeszły, więc chciałem trochę dokupywać, a i tak nic praktycznie nie dostałem. Ja mi się mogło jeszcze przydać, ale tam trudno. No nie. Tak blisko, tak blisko. Complete the mission. Nie. Uważaj. Uważaj, uważaj. Kurna, jakiś ogień. Dawaj go i tyle. Bum. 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 Dobra, GG. Jest git. Nie musi być pierwsze miejsce, ważne, że jest drugie.
No i już teraz zostaliśmy na pozycji, kiedy już wygrałem. Kiedy już przegrałem i no. Więc no, fajnie. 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 Dobra.
Occupational hazard.
Nie, tata. <laughs> Tata. Chłop ma nick tata. <laughs> Jak się zaśmiałem. <laughs> Chciałem powiedzieć, o nie, tata. <laughs> Kurna stary. Kurna stary, wyjdź. Wyjdź z pokoju, stary. <laughs> Tata. Tak, chłop ma tata. No jak 150. <laughs> Miau, miau, <laughs> miau. <laughs> Tata. GG, GG.
Occupational hazard.
Tata ich jeszcze porobi. Tata ich porobi. Pa jak tata jest winny. Co jest? Tata jest winny. Tata dobry jak, nie wiem, 150. Ło, tata jakie kiwki robi. Ło, dobra. Rozwaliliśmy. Leon. Bum. Dobra, let's go, tata. Let's go, tata. <laughs> Rozwaliliśmy ich, tata. Tata pro, tata pro. <laughs> Ale mam bekę z typa. Chłop się nazwał tato. <laughs> Dobra, let's go, gramy dalej. Ciekawe, kogo teraz tam dobierze. Teraz Leona, kurna, bez ręki chłop. Nie, rękę ma na głowie. Mhm. No to coś nie pykło w rozwoju fizycznym. Znaczy w przekształcaniu. O nie. Ło! Ale go rozwaliłem. Widzisz, tata? No, łatwo.
5% discount on selected items.
Ło, złapał jeden.
Dobra, dostał jeden, dobra. No i nice. Jeden tam u nich zginął, a oni i tak mieli więcej perków, więc no. Tylko jeden będzie miał teraz tą perkę chyba. Niby ja też miałem dużo perków, ale to tam jest trudno. O kurna, chłop ten Leon. O naprawdę, chłop taki spocony. Ręce mi się pocą jak nawet nie wiem co. To może się tak pocić. Odpalony chłop. O kurna, no już dobra. To dwa. Dobra, git. Chyba, że jeszcze porobię. Ale to mało ważne. Łocie! Ale triki! Co? Ja już myślałem, by chłop to porobił. No, dobry, dobry. Dobra, ostatnia mapa. Let's go. Uhuhu. No, bez dokupywania gemów na drugie. No naprawdę git. Naprawdę mi się to podoba. Już odcinek trwa 20 minut. No trudno, ale trzeba to wygrać szybko. Trzeba było. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz na czacie turniej, to ci przypnę serduszko. Obiecuję. <laughs> Obiecuję. No nie, zabij tego geja, znaczy Gale'a, no. Pomyliło mi się coś z prawdziwym życiem, ale to już nieważne. <laughs> Śnieżynka. <laughs> Co jest? Dawaj teama, no dawaj teama. Team, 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 team. Team, team.
I'm telling Uncle Stu! Exciting! Occupational hazard.
Dobra, już trudno. Kurna, nie wiem, czy się w ogóle odzwałem. Przez chwilę, ale tam trudno. Byłem taki skupiony, że... Łobi się odebrała. No i nice. Epickie, teraz mogę kogo blokować. A chcę Franka i tyle. Ktoś mnie dodał w ogóle do znajomych. Ciosza jakaś. Dziennik bitew, dziennik bitew, dziennik bitew sprawdzę. Zobaczę, kto to jest, bo nie wiem, nie ogarniam. Ciosa, ciosa. Leon Lop. Leon. Z której on jest w ogóle? Ciusza jakaś. No jakiś ciusa. Ciuska. Nie wiem, kim on wcześniej grał.
We got this, Clyde.
Dzięki. Ja.
Did someone say danger? Exciting! Young and reckless, coming through!
No przecież jest ustawione, no. No i ustawiłem.
Did someone say danger? Brawl Stars forever! Bonnie and Clyde are going for a ride!
A co, on nie może ready dać, czy co?
Rolling out! Exciting!
Did someone say danger? Check this out, Janet!
Dobra, nie gram z nim. Trudno, mam to gdzieś. Później go usunę i tyle. <laughs> Co mi będzie znajomych zagracał. Dobra, gramy. Dobra, jakiś bo może być. Przed wami będzie dobrze. No jedna runda. Starczy jedna runda i... Jakiś ty w ogóle chłop. Selle. Nie pozdrawiam, nie wbijajcie do niego. Selle. Coś mnie atakujesz. <laughs> Coś ty ma? No dawaj. Ty bąku. Ty bączurze. Dobra, trzeba. Dobra, tutaj. Kurna, plecy?
Down, but I get up.
To normalnie robi plecy. Plecy się robi tylko w Fortnite wykidy. Znaczy, no, dobrzy gracze. Czy jak wy tam się chcecie nazywać? Nie wiem. Choć się domyślam. Ten typ chce nas zabić. Uuu, a jednak my go zabiliśmy, no i tak. No dawaj go! Ty kurna! Ach, no, jakby... Jak można być aż tak umysłowo walnięty? Jak można być taki mały mózg? Tak mały mózg, jak można mieć, no. Zabij go, no dawaj. Dawaj, ho, zabij go. No nie wiem, nie da się. Czy... O, tam są kolejni. No i fajnie. No tymi kolejnymi można zrobić teama w ogóle. Chyba, że po prostu rozwalić to. Chyba rozwalić to będzie najlepsza opcja. Dobra, już, mamy turniej. Królewskie zwycięstwo musimy jeszcze zrobić. O, już mi się Fortnite przypomniał. Królewskie zwycięstwo. Dobra, trudno. To jest koniec już chyba turnieju? Tak, koniec turnieju. Koniec turnieju. Let's go. Let's go.
Beautiful. Let's see what's buzzing.
Teraz patrzę, spray.
Let's see what's buzzing.
Oh, let's Go.
Let's go explore.
Teraz patrzymy, czy ludzie to mają. Idziemy na solo szelką. Niech będzie Shelly, bo te są największe spocuchy teraz będą. Pewnie będą mieli. Niektórzy. Ktoś tam będzie chyba miał. Dobra, dobra, bo już odcinek się nakręciło odcinek. No kurna. Chciałem tylko, żeby mi serce przyłożyli, a to nie wiem. No, za bardzo spocuchy, no. Dobra, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem. Wbijajcie do klubu i do drugiego kanału, tylko że taki sam nick, tylko że jeszcze plus. Czy no nie, że plus, tylko napisane plus i papa, bo już tutaj. W sumie tak równo 30 minut jakby było. No dobra, niech będzie. 3, 2, papa.